Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ulubieńcach ostatnich miesięcy, bo w grudniu takiego filmiku dla Was nie nagrywałam. I dzisiaj mam taki dzień, kiedy patrzę na siebie w lustrze, sobie myślę, ale ładnie wyglądam. Patrzę się w poglądzie, mówię, Jezu, jaki księżyc w pełni, ale no jest jak jest. Chciałam te włosy upiąć i chyba je właśnie upnę, zepnę i podetnę, czy nie podetnę, podepnę, bo tak mi jakoś tak dzisiaj gra na duszy. Dobra, jest jak jest, jest jak jest. Więc witam Was serdecznie w ulubieńcach miesiąca. W ostatnim filmiku, w ostatnim vlogu wspominałam Wam o tym, że postanowiłam w tym roku, czekajcie, postanowiłam w tym roku bardzo mocno swoje kosmetyki denkować. I tak naprawdę przez to zaczęłam się zastanawiać, czy ja będę miała treść na ulubieńców. I stwierdziłam, że na pewno będę miała, bo będę używała cały czas, wiecie, makijażu, pielęgnacji, zapachu i tak dalej, ale przez to, że myślę, że dosyć mocno powtarzalne mogą być te produkty, bo już wiem, jaki makijaż mi się podoba. Tak jak mówię, chcę już te kosmetyki bardziej denkować niż kupować następne, jakieś hole makijażowe, nie, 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 nie. Jedynie może jakieś właśnie powroty do ulubieńców, typu skończy mi się któryś z tych produktów, na pewno kupię ponownie, bo to jest coś, czego używam na okrągło, w czym się dobrze czuję. Ale stwierdziłam, że będę też będę tutaj dla Was przemycała też takie właśnie moje polecajki kulturowe, może jakieś ubraniowe, gadżetowe, jakieś takie podsumowania miesiąca, coś takiego. Także trochę będzie nowy format ulubieńców slash miazg miesiąca. I właśnie zacznę od takich dwóch ulubieńców nie makijażowo-kosmetycznych. To przede wszystkim tak zwana falownica, gofrownica, coś, na co sobie robię włosy już od jakiegoś czasu. I jest to właśnie taki gadżet do włosów, który sprawia mi bardzo dużo radości i który też sprawia, że bardzo się ładnie ze sobą czuję. Jest to właśnie taka gofrownica, którą kupiłam na Feelunique, na jakiejś promocji, tam chyba za 30 funtów. Ona w regularnej cenie za 60, ale ostatnio klientka właśnie dawała mi znać, że kupiła chyba na stronie Superdruga za 40, także ja Wam podlinkuję tą gofrownicę i w jaki sposób ja jej używam. Najczęściej robię właśnie teraz tak, że wieczór wcześniej myję włosy. Jeśli jest to weekend, na przykład wiem, że cały dzień będę chodziła właśnie po domu, że tam mam milion rzeczy do ogarnięcia, to już sobie wtedy nakładam olaplex, wieczorem myję włosy, a rano drugi dzień poświęcam do 10 minut, to jest tak przeważnie 7, no czasem 10 minut, żeby te włosy zrobić. I dzisiaj też właśnie w vlogu, który nagrywałam przed chwilą, który widzieliście ostatnio, pokazywałam Wam, jak ja robiłam włosy na drugi dzień, czyli tylko sobie tak naprawdę wyjęłam kilka sekcji tutaj na przodzie przy twarzy i je dogniotłam. Dzisiaj niczym nie psikam, też nie daję za pierwszym razem żadnej pianki, nic na włos. Po prostu te włosy są umyte, a na drugi dzień są zrobione tym produktem i używam do tego mojego drugiego ulubieńca, stary ale jary L'Oreal Elnett. Ja mam ten Extra Strong Hold. Jest bardzo fajny, bo nie zlepia włosów i Ten zapach ma taki trochę duszący latami 90., ale ogólnie w ten sposób właśnie robię włosy. I to, ile dostałam od Was komplementów, ile dostałam też od Was wiadomości, że zobacz, Ania, też sobie teraz tak robię włosy, że zachęciło Was to do wiecie, do jakiejś takiej zmiany w Waszym wizerunku, no i się jakoś tak też lepiej czujecie, także mnie to też bardzo, bardzo cieszy, no bo o to chodzi. Moje włosy mają problem z utrzymywaniem skrętu takiego klasycznego, wiecie, na wałkach czy na lokówce, ale to trzyma się bardzo, bardzo fajnie. I ja też tych włosów jakby, kiedy mam zrobione tą falownicą, nie czeszę nawet na drugi dzień. Ja po prostu zostawię, nieraz tak jeszcze dogniotę albo wezmę kilka kropli tego olejku z Olaplexu siódemki i tak sobie jeszcze dogniotę, że to włosy trochę odświeży, żeby nie były takie, wiecie, popieprzone jeszcze bardziej. Także to jest zdecydowanie mój gadżet numer 1. Jeśli macie ochotę, to zachęcam Was do kupienia, do przetestowania, bo myślę, że naprawdę to fajnie wygląda. Ja mam też krótkie włosy. Myślę, że im dłuższe włosy, tym będzie... Czekajcie, trochę za ciemno jest chyba. Że im dłuższe włosy, też będzie fajniejszy efekt, już taki bardziej syreny, ale tak nawet bez niczego to po prostu daje efekt mega, mega objętości. Także ja zazdroszczę wszystkim dziewczynom, które mają piękne, kręcone włosy, chociaż z drugiej strony wiem, ile to trzeba nagnieść się, narobić i poświęcić czasu, żeby takie włosy mieć, a mi to zajmuje, mówię, poniżej 10 minut. Także jeśli kupiłyście, to dajcie znać, bo myślę, że to będzie taki mój look przez najbliższe kilka miesięcy, bo ja teraz, kiedy mam wyprostowane włosy, nawet mam trochę nadane, wiecie, jakieś objętości, to ja mam wrażenie, że mam po prostu takie mega płaskogłowie, także ja potrzebuję teraz gofrownicy. Drugi taki gadżet tego miesiąca to będzie torebka z marki Polene. Torebka, też Wam napiszę, sorry, podlinkuję Wam tą torebkę, którą ja mam tutaj konkretnie i ona jest w takim właśnie karmelowym kolorze, jest niesamowicie pojemna i to jest właśnie taki kolor, który chciałam mieć do przełamania tych swoich takich wszystkich chłodnych, beżowych stylizacji, no bo mam też właśnie taki beżowy pasek, mam też takie karmelowe sandały już z myślą o lecie, o cieplejszej porze, ale ta torebka po prostu mi się mega sprawdziła. Tutaj wejdzie litrowe mleko Oatly, tutaj wejdzie parasolka i dookoła wszystko inne, co potrzebuję. I torebka się bardzo fajnie nosi, jest mega pojemna, z pięknej skóry wykonana. Jest kilka kolorów, jest też taka wersja chyba bardziej gładka, to jest to taką skórką bardziej, powiedzmy, chropowatą, także jeśli ktoś się zastanawia, to myślę, że warto zobaczyć. Mam też tą drugą torebkę, którą Wam pokazywałam. Dla mnie to jest taka typowo mikrotorebulka, do której wejdzie tylko taki essential, takie naprawdę mega basic, mega, mega basic, co jest Wam potrzebne na co dzień. I na zasadzie Bo założyłam też raz na płaszcz, ale gdzieś mi zginęła między cyckami a szalikiem i za dobrze to nie <laughs> wyglądało, więc stwierdziłam, że to będzie taka fajna torebka na takie okazje, gdzie na przykład będę potrzebowała, nie wiem, założyć sukienkę albo właśnie lnianą koszulę, czy jakąś, nie wiem, bluzkę w paski, że bardziej tak na okres wiosenno-letni, ale ta mi się mega podoba, także taka moja wstępna recenzja tej torebki jest taka, że jest świetna, kupiłabym ją na pewno ponownie i też Wam serdecznie polecam w ogóle zobaczyć właśnie asortyment marki Polene, bo uważam, że to jest naprawdę, to się mówi, że to jest It Bag 2023, bo jest też mega hype na te torebki. No i teraz może przejdę do... Czekajcie, bo mówię, tego nie ma dużo, jeśli chodzi o takie gadżety. Do pielęgnacji mam dosłownie dwa produkty. Bo mówię, za dużo się tam nie zmienia, za dużo się tam nie dzieje, ale krem, który zużyłam, który zdenkowałam, który mi się fantastycznie sprawdził, to był krem marki Tołpa. Teraz uwaga, czytam, bo tutaj zawsze bardzo dużo informacji. Tołpa Holistic Pro Age z kwasem hialuronowym i azelinowym. Wygładza zmarszczki, nie, krem wygładzający krem przeciwzmarszczkowy, 100% vegan, SPF 20 na dzień. Zawiera torf Tołpa. Tu już sobie czytać nie będę, ale dodam, że bo to muszę, bym chora była, gdybym nie powiedziała, że 3 miesiące daty ważności od momentu otwarcia i 40 ml. I ja ten krem dostałam w ramach prezentu od Cosibella. Także to była taka po prostu paczka PR-owa, ale krem się no fantastycznie sprawdził. Myślę, że ten profil mówi sam za siebie. I teraz sobie wróciłam do kremu, który był moim ogromnym ulubieńcem, czyli do kremu z Tata Harper. Nie pamiętam teraz nazwy, bo mi się, ale tutaj, czekajcie, jest Tatcha, bo tutaj mam mgiełkę z boku. Ten fioletowy. I muszę Wam powiedzieć, że jak lubię tamten krem, to ten chyba gdzieś pół oczka wyżej dla mnie jakby się pozycjonuje, a kosztuje po prostu 1 milionową cenę tamtego kremu. Także jeśli szukacie kremu pod makijaż, który naprawdę przepięknie skórę tak mocno odżywa, jednocześnie szybko się wchłania i jest z SPF-em, to myślę, że warto się nim zainteresować i myślę, że chętnie bym do niego też jeszcze kiedyś wróciła. Ale to po kolei. Skończę jeden krem, mam jeszcze jakiś jeden na zapasie, którego wcześniej nie używałam i dopiero następny. Nie kupuję, żeby mi leżało, tylko kupię, jak będę potrzebowała. Ale to jest krem, o którym będę na pewno myśleć w momencie potrzeby zakupu <laughs> nowego kremu. Jeśli macie skórę, może powiem, jaką mam skórę, Ania 36, skończona, skóra taka normalna w kierunku lekko suchej, która potrzebuje mocnego nawilżenia. Tak to wygląda z mojej strony, także bardzo, bardzo, bardzo polecam. Rewelacyjny krem, świetnie mi się sprawdził. Moja pielęgnacja wygląda rano w ten sposób, że myję buzię właśnie mleczkiem z Veoli, czyli czymś bardzo delikatnym, później ten produkt typu dla mnie 2 w 1 z Fresha i na to lecę z właśnie Serum z kwasem hialuronowym z Lumene. Lumene to jest kolejna marka, którą gdzieś odkryłam tak końcówką zeszłego roku i tutaj jest taki trochę kolor mętny, normalnie to aż taki mętny nie było, ale jak gdzieś jechaliśmy, to sobie właśnie wymieszałam, że dałam tutaj właśnie kilka kropli tego produktu z Fresha, przez to on ma teraz taki bardziej mleczny kolor, normalnie to jest taki bardziej przeźroczysty, żelowy. Ale znowu, jeśli szukacie serum z kwasem hialuronowym, które się bardzo szybko wchłania i naprawdę bardzo mocno skórę nawilża, bo na przykład w moim przypadku, wiecie, jakby kwas hialuronowy i kwas hialuronowy to są, mogą być bardzo różne te kwasy hialuronowe. I na przykład jak ja używam z tego The Ordinary, to on był dla mnie taki bardzo jakby taki lepiący, taki jakby no był ok, poprawny, ale na przykład uważam, że ten jest tak o 3 oczka wyżej. Jakoś lepiej mi się sprawdza, przyjemniejszy jest też w użyciu, także bardzo mocno nawilżające serum, jeśli szukacie, to polecam właśnie to z marki Lumene. Zapach ostatniego czasu, ostatniego miesiąca, ostatniego chyba też na ulubieńcach roku go pokazywałam. To coś, co jest mało tak naprawdę takie zimowe, ale jest to Juicy Couture Viva la Juicy. Normalnie to jest ten wielką kokardą, ale po prostu się jej pozbyłam. Kilka razy też ta butelka mi spadła, także jest trochę poobijana. Za dużo już jej nie mam, ale jest to zapach, który jest przede wszystkim słodki, radosny, bardzo ciepły, bardzo wesoły. Taki zapach, którym jak się psikam, to po prostu sprawia mi radość 10 na 10. Powiedziałabym, że jest to zapach taki zaczynający się dla kategorii wiekowej, dla nastolatek, dla młodych dziewczyn, taki trochę infantylny, karmelowy, ale jest mi coś tak przyciągającego mnie, że po prostu używam go namiętnie. Mam tam jakieś, wiecie, Jo Malony, Byredo, Diory i inne szmery, bajery, ale ten no po prostu, no uwielbiam. Jest w nim coś takiego wyjątkowego, co mnie bardzo właśnie do niego ciągnie. Także jeśli lubicie tak naprawdę słodkie, wesołe zapachy, to Viva la Juicy, Juicy Couture koniecznie sobie powąchajcie i ten zapach w internecie zawsze można kupić na jakiejś po prostu dzikiej promocji, dzikiej przecenie. Nie szłabym raczej do Bootsa czy do jakiegoś, nie wiem, Superdruga, żeby kupić ten zapach w internetach. Myślę, że są te promocje jednak takie najlepsze, najfajniejsze. Także też moja taka wskazówka, jeśli na przykład mam rzeczy tam wełniane czy kaszmirowe, nigdy nie psikam się po ubraniach, zawsze psikam się przed ubraniem, no bo nie chcę tych materiałów gdzieś tutaj zniszczyć, czy może odbarwić, także to też taka moja pro wskazówka. Jeśli chodzi o włosy, to Wam powiedziałam też o Elnecie, że to jest dla mnie rewelacja. No i teraz 3, raz, 2, 3, 5. 5 produktów do makijażu. Będę nudna jak flaki z olejem, ale no to są moje po prostu kosmetyki, które bardzo, bardzo lubię, czyli Chanel 116 Easy.
Tyle mi jej zostało. To jest pomadka na zasadzie moje usta tylko lepsze, w formie balsamu, którą mogę nałożyć bez patrzenia, bez lusterka, która sprawia, że moje usta są podkreślone, ale nie są jakoś przemalowane. To nie jest jakaś, nie wiem, dominacja jakiegoś koloru pigmentu w moim makijażu. To jest pomadka, która pasuje mi do wszystkiego, którą zawsze przykładam z torebki do torebki, bo w której się po prostu czuję najbardziej komfortowo. Także ostatnio właśnie jak byliśmy z Agą w Londynie, to mówię, chciałabym znaleźć ciemniejszą wersję tej pomadki w takiej właśnie neutralnej bazie, która nie ma w sobie nic ciepłego, ale też nie jest za różowa, a już broń Boże nie fioletowa. I naprawdę posłoczowałyśmy w Diorze, Chanel, Tom Ford i gdzieś tam indziej jeszcze na Jamais i nie było nic tak podobnego do tej pomadki. Także ona jest bardzo, bardzo wyjątkowa, także kocham. Kocham, kocham. I kupiłam po raz kolejny też ten balsam, bo Wam właśnie wspominałam, że ten jeden, co mam tutaj w domu, to on już jest wykończony. Zostało mi go dosłownie tyle, więc pędzelkiem w domu jak jestem, to sobie tutaj z niego wygrzebuję. I jak kiedyś mi się wydawało, że nie ma różnicy pomiędzy tą białą wersją a w czarnym opakowaniu, bo to jest ta kolekcja Rouge Coco Balm 912 Dreamy White, a to jest po prostu Rouge Coco Balm bez nazwy, bez numeru. To teraz, kiedy właśnie mam tak dwa, miałam też kiedyś dwa jednocześnie, ale nie pamiętam, jak to było wtedy. Na dzień dzisiejszy mam takie odczucie, że przynajmniej ta sztuka, którą mam tutaj, tą nową w ręce, że ona jest bardziej masełkowata, bardziej kremowa niż ta. Jak patrzyłyśmy właśnie, kiedy kupowałam ten balsam na skład razem z ekspedientką, to nie ten sam opis, te same składniki, to samo, ale coś lekko jest w niej innego. Nie mówię, że ta jest gorsza, bo ta też jest dalej świetna, ale jeśli miałyście tą białą wersję, to kupcie sobie teraz właśnie tą czarną w opakowaniu, czyli po prostu Rouge Coco Balm. Zużycie już też jakieś tutaj minimalne, ale już też w niej widać. Ale uwielbiam, no co powiem, nie, no nic nie powiem, po prostu lubię, sprawia mi dużo radości używanie tego balsamu, przy okazji przepięknie, mówię, że słońce wyszło, to jeszcze przepięknie nawilża moje usta, także jeśli potrzebujecie komuś kupić jakiś, nie wiem, mały, prestiżowy prezent, czy to dla kobiety, czy dla mężczyzny, to myślę, że ten balsam się fajnie sprawdzi, bo nie zostawia koloru, a bardzo mocno te usta nawilża. No i dalej, coś, co jest moim ulubieńcem od wielu, wielu lat i po co sięgałam wybitnie często właśnie w tym miesiącu, to jest właśnie, patrzcie, jak jest zdarty z tyłu, to jest puder prasowany od Charlotte, ten Micro Powder 1. No zostało mi go tyle, czyli niewiele. Jest to puder, który uważam, że jeśli chodzi o takie preferencje makijażowe dla klienta indywidualnego, jest to właśnie fajny puder dla tych z Was, które mają cerę normalną w kierunku suchej lub taką właśnie odwodnioną, z jakąś taką dużą, nie wiem, gdzieś tam powiedzmy strukturą.
I większość pudrów ją podkreśla, no to też wiadomo, peeling i tak dalej, no ale zanim ten peeling a robicie makijaż, to jakiegoś pudru pewnie też chcecie używać, także to jest ten puder. Plus pod oczy dla każdego, do cery dojrzałej rewelacyjnej. Jeśli macie cerę przetłuszczającą się taką dosyć mocno, to zawsze mówię, że to nie puder utrzymuje makijaż, tylko pierwsza warstwa, czyli odpowiednia pielęgnacja plus baza. Puder ma najmniej do tego, więc jeśli macie nawet cerę przetłuszczającą się, a macie dobrą bazę, dobrą pielęgnację, to ten puder też będzie dla Was, no ale istnieje takie przekonanie, że jak cera bardzo mocno przetłuszczająca się, to musi być matowy puder. No nie, ja zawsze mówię, że makijaż to jest kanapka i muszą się wszystkie warstwy zgadzać, żeby wszystko miało ręce i nogi. Więc tak tylko taki mój off-topic, takie wprowadzenie jak ex-wizażysty. Także lubię, denkuję, jak skończę, to mam kolejne inne do zużycia, także akcja Denko po prostu, wiecie, na bogato. I następne produkty, które również chcę Wam pokazać, już dwa ostatnie, to jest róż do policzków. Ta kolekcja jest cały czas dostępna, wiem, bo teraz uwaga, moje prywatne lokowanie produktu, autopromocja, chyba tak to się mówi, bo tam się podobno prawo zmienia, trzeba takie rzeczy mówić, że robiłam teraz nowe rozpiski, uzupełniałam nowe rozpiski makijażowe przy analizach kolorystycznych na ten panel 2023 o kilka nowych marek i też rozpisywałam właśnie, dodawałam tam właśnie też pełnego maka i ta kolekcja jest cały czas dostępna. Więc na przykład też powiem, bo już kilka osób z tego skorzystało, ale nie każdy też mnie śledzi na Instagramie czy na Facebooku, że jeśli nawet nie robiłam waszej analizy kolorystycznej, a macie ochotę dowiedzieć się na temat jakby pojęcia garderoby kapsułowej, omówienia kapsuły z przykładem, na temat przeglądu szafy po analizie kolorystycznej, jak do tego podejść, plus do tego jeszcze jakby jest w tym pakiecie też cała masa dodatkowych inspiracji, lub jeśli chcecie na przykład panel makijażowy poradnikowy, gdzie jest no 1000 ileś tam, no, nie chcę się na tego liczyć, ale tam jest bardzo, bardzo dużo pozycji makijażowych, to takie pakiety również można dokupić, czyli albo sam panel makijażowy, albo sam ten właśnie związany z garderobą i porządkami, lub można kupić obydwa. Więc jeśli ktoś ma ochotę, mail fokusowana@o2.pl albo Instagram, Facebook jest zawsze w opisie pod filmami. Można się odezwać, można powiedzieć, jaki typ Wam wyszedł i co chcecie. I nie ma problemu. Także to tylko tak daję znać, bo w weekend nie robiłam nic, tylko właśnie wysyłam te dodatkowe panele. Także tak sobie o tym przypomniałam, myśląc o tym różu, ponieważ jest to róż z serii Glow Play Blush i w odcieniu Blush Please. Mam go też teraz na policzkach i ten taki efekt, ja to mówię, takiej plastikowej, balonowej skóry, to takie piękne glow to daje ten produkt. I ja go najbardziej lubię właśnie aplikować tutaj pędzelkiem z Sephory 49, także niewielka ilość i tak tylko wciskać sobie tap, tap, tap. Nie chcę też przegiąć pały, bo nie chcę wyglądać po prostu, wiecie, tutaj na zbyt, zbyt zaróżowioną.
Ale przepiękny produkt, bardzo mi się fajnie sprawdza, bardzo ładnie wygląda, mega twarzowy. Nie jestem, jak to mówię, właśnie taka znowu zbyt przepigmentowana, nie jestem, nie wiem, zbyt różowa, zbyt fioletowa, czy broń Boże koralowa, czy łososiowa, bo to już nie ta temperatura. Także bardzo mi się fajnie sprawdza i też jest teraz w tej mojej kosmetyczce na najbliższe kilka tygodni, na przynajmniej tydzień, bo zobaczymy, jak te produkty będę często sobie właśnie podmieniała. Także to też jest mój ostatnio ulubiony produkt, bo przypomniałam sobie o nim i no bardzo, bardzo go lubię. I kolejny produkt z marki By Terry to jest Brightening CC Glow Base. Ja tutaj mam go w odcieniu, nagrywa się jeszcze, nie wierzę, w odcieniu 1 i jest to właśnie baza rozświetlająca z marki By Terry. Mam też tą wersję 2.25 i jest to produkt, który przepięknie rozświetla moją skórę, przy okazji delikatnie ją pielęgnuje, bardzo ładnie się na tym produkcie trzyma makijaż i ja mam właśnie takie wrażenie świeżości, wyspania, bycia taką właśnie promienną i no na taką młodszą, zdrowszą po prostu wygląda skóra, kiedy mam ten produkt też pod spodem. U mnie makijaż zawsze zaczyna się od bazy, pierw pielęgnacja, później baza i podkład. Nie jestem w stanie zrobić inaczej, bo po prostu mam taki schemat pracy, także ja sobie po prostu ładuję 3 pompki. Przez to ten produkt nie będzie jakoś bardzo mocno wydajny, ale lubię ten efekt. 2 lub 3 pompki, kwestia preferencji, ale jeśli właśnie szukacie bardzo mocno takiej właśnie pielęgnacyjnej i też w taki elegancki sposób rozświetlającej bazy bez żadnego brokatu, to sprawdźcie sobie właśnie te produkty. I też powiem, że jeśli chodzi o color range, to też rozpisałam pod kątem analizy. Także you welcome, nie ma za co. Także bardzo, bardzo, a tutaj jest Rose White, White Rose, nie, Rose Blanc White Rose, taka też jest nazwa, bo tutaj są i nazwy po dwie, i numerki, i w ogóle nie wiadomo, z której strony czytać. Także ten produkt mi się też bardzo dobrze sprawdził. I jeśli chodzi też o miniony miesiąc, to dzisiaj akurat jest 31. I w tym miesiącu działo się tak, teraz jakie podsumowanie nie makijażowe. W tym miesiącu działo się tak dużo różnych rzeczy, że mam wrażenie, że ten miesiąc trwał jak 2 albo 3 miesiące, tak normalnie, na to, ile się dzieje. Czekajcie, muszę tylko sobie wejść na Instagram, bo na Instagramie jeśli coś się ciekawszego dzieje, to też wam to wrzucam. Czekajcie, to było końcem grudnia, ale w tym miesiącu mój Andrzej miał 40 i spędziliśmy tą 40 w Soho Farmhouse i było fantastycznie, fenomenalnie. I czy złożyłam aplikację z zapytaniem o member? Tak, złożyłam. I już nawet miałam pierwszą tą taką rozmowę application catch-up na Zoomie. No i teraz zostało mi czekać 3 miesiące, 4 miesiące na jakąś odpowiedź od nich i albo dostanę, albo nie dostanę.
Zobaczymy, tam no nie jest tak łatwo się dostać, w ogóle ten cały vibe i wszystko, nie wiem, no mega mi się tam podobało, stwierdziłam, że wyobrażam sobie mój idealny dzień, kiedy mam wolne i kiedy po prostu mogłabym tam, nie wiem, jechać na cały dzień, że jak będzie już ciepło, to sobie, nie wiem, popływać na basenie, iść może na spa, później zjeść coś dobrego, pracować przy komputerze i wracać wieczorem, albo nie wiem, mam gości, czy ktoś na przyjeżdża, to można sobie jechać, nie wiem, czy na najlepszego Sunday Roasta ever, czy właśnie, nie wiem, coś przecelebrować, jak będzie jakaś okazja, czy właśnie mówię, będę miała gości i na zasadzie, dobra, to nie siedzimy tutaj w tej Peter dziurze, bo tu dla mnie naprawdę, no, atrakcji jest bardzo niewielka ilość do zaproponowania, a tak to można wsiąść w auto, godzina 40 i po prostu pojechać, jak jest taka okazja, także no zobaczymy, trzymam za siebie bardzo mocno kciuki, no ale no mówię, to już jakby nie zależy ode mnie, co mogłam zrobić, to zrobiłam, napisałam ładnie dlaczego, po co, na co, więc Soho Farmhouse po prostu no 12 na 10, to był fantastyczny wyjazd. W międzyczasie też byłam jeszcze raz w Londynie, byłam z Agą, tak sobie po prostu opojechałyśmy i też spędziłyśmy fantastyczny dzień, ale wiem, jak będzie mi łatwiej. Będzie mi łatwiej, jak sobie wejdę na mój kalendarz po prostu, bo wtedy faktycznie widzę, gdzie miałam wszystko pozapisywane. Także czekajcie, czekajcie. No, jeszcze tak patrzę ogólnie tak, dużo pracy, co mnie bardzo, bardzo cieszy, bo jednak styczeń w takiej branży beauty to jest różny, ale pracy było sporo, pracy online też naprawdę było sporo, co mnie niesamowicie cieszy. I też Wam już mówiłam, że do końca lutego mam tą promocję, że 3 osoby w cenie 2, tam też chyba 2 soboty mam na 15, jeśli ktoś ma ochotę na te właśnie duże, na te większe spotkania, także proszę się odzywać, proszę pisać. I mówię, to był taki miesiąc, że co chwilę coś, co chwilę coś, bardzo dużo rzeczy. Też w międzyczasie byliśmy w Melton, też byliśmy właśnie Anię właśnie odwiedzić, także no mówię, działo się, działo. Luty, marzec nie mniej, że tak powiem, będą obfite w różne fajne atrakcje, także zachęcam Was do śledzenia mnie na Instagramie, bo jak gdzieś jadę, to raczej nie vloguję, ale robię jakieś tam, powiedzmy tam reelsy, czy tam TikToki, czy na story mam coś fajnego wrzucam, także chodźcie tam. Aha, i fajne miejsce jedzeniowe, to na pewno jeszcze muszę powiedzieć, nowa restauracja w Peterborough, Katana. Bardzo, bardzo fajne jedzenie, fajne wnętrze, pyszne drinki, świetna obsługa, no i też bardzo dobre jedzenie. I myślę, że to będzie taka właśnie bardzo popularna miejscówka w Peterborough, bo takiej jakby drugiej podobnej nie ma, więc jeśli macie ochotę, to myślę, że warto zrobić booking wcześniej, bo tam naprawdę jest trochę miejsca, ale jest dużo ludzi też zainteresowanych, więc w razie czego to rezerwacja, rezerwacja. No i chyba to tyle. Także kochani, z mojej strony to wszystko. 25 minut niecałe, aparat się jeszcze nie wyłączył. Wow, o co chodzi. Także ja Wam przesyłam dużo buziaków. Widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku, także trzymajcie się ciepło. Pa, pa.